Jezus cię kocha. Przygotował ci miejsce w niebie.
Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go cały świat.
Witajcie, kochani. Mam nadzieję, że się dobrze czujecie, bo jak może już pamiętacie, jesteśmy z Diakonii Tańca Wspólnoty Jednego Ducha i zapraszamy Was do uwielbienia Boga tańcem. Także rozgrzewajcie się, się szybciutko i wykonujcie tylko to, na co wam, wam pozwala stan zdrowia i tańczymy. Zaczniemy od kroków. Będzie noga do boku, raz jedna, raz druga. Tylko dodamy ręce, pozdrawiając wszystkich ludzi, których spotykamy na naszej drodze. Zastanów się w tym momencie nad tymi ludźmi, którzy przyprowadzili cię do Boga i podziękuj tym krokiem za tych ludzi. Następnie chcemy oddawać Bogu cześć, Bogu chwałę poprzez brawa, bo On, On tak nas kocha, On taki piękny świat stworzył i On chce naszego dobra. I chcemy Mu też miłość okazać pocałunkiem, tak jakbyśmy pocałunek wysyłali do nieba, e, taki, taki pocałunek miłości, w ten sposób jakbyśmy chcieli, pozdrawiali Boga, tak jak często robili apostołowie na koniec listów, które pisali. Następnie znowu będziemy bić brawa dla Pana Boga i wznosić ręce w uwielbieniu z jednej strony i z drugiej. I czekamy na ten dzień, kiedy Jezus znowu nadejdzie, będzie, będziemy z Nim już tak na zawsze. I więc też ten dzień nadchodzi i my też idziemy, wyczekując tego, te, ten dzień. Idziemy do przodu i do tyłu wracamy się i wyglądamy tego dnia, bo chociaż teraz możemy być smutni, to potem będziemy radośni. I kto, i kto ten dzień zobaczy? Każdy z nas, więc pokazujemy na każdego. I znowu idziemy do przodu. I to będzie dzień, kiedy wreszcie będziemy mogli wielbić Boga cały czas. I się obracamy, żeby, no jak, tak jak cały świat wielbi Boga, wszystko wokół. Następnym krokiem chcemy oddawać Bogu cześć, Bogu chwałę. On jest naszym Panem, więc się Mu kłaniamy. Jeśli jest was więcej niż jedna osoba, to zachęcam, żeby się teraz podzielić i żeby jakby oddawać pokłon, zaczynając jakby tak od pokłonienia się do środka, do centrum, bo Pan Jezus powinien być w centrum naszego życia, zawsze na pierwszym miejscu. Więc oddajemy pokłon i pokazujemy na zgromadzonych ludzi. I potem to samo na drugą stronę. I potem znowu oddajemy pokłon i wskazujemy na Boga, który nas kocha, który jest w niebie, który do nas przychodzi. I znowu to samo na drugą stronę. Pomiędzy pokłonami będziemy grać na bębnie, tak jak, mów, tak jak zachęcał do tego psalmista. Na bębnie na cześć Pana, oddać mu chwałę właśnie bębnem, takie, takie uderzenie na bębnie. Okej? To zaczynamy!
Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król wstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król wstępuje z nieba, z nieba. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go cały świat. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, Cała ziemia śpiewa, śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, To król wstępuje z nieba. Nasz Pan Potężny i groźny, królem całej ziemi jest. A nam oddaje narody. Słychać już zwycięstwa pieśń. Nasz Pan potężny i groźny, Królem całej ziemi jest. O tak, królestwo nadchodzi. Słychać już zwycięstwa pieśń. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Król wstępuje z nieba. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go cały świat. To król nasz przybywa przy dźwiękach trąb. Wśród radosnych okrzyków zajmuje tron. Wszystkie świata korony u Jego stóp.
To nasz Pan i Król. To Pan wywyższony, jedyny Bóg. Cała ziemia śpiewa, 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 śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król wstępuje z nieba. Z nieba. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy cała ziemia, każdy z nas. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go cały świat. Nadejdzie dzień, zobaczy cała ziemia, każdy z nas. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go cały świat.